Witajcie, tutaj Ewa z Jem Zdrowo i Smacznie. Dzisiaj krótki film na temat, jak poznać, czy wasz ananas jest już dojrzały. Dodatkowo pokażę Wam też, jak go zazwyczaj kroję. Oczywiście jest to jeden z wielu sposobów, w którym możecie pokroić ananasa. Wiele osób chciałoby, żeby ananas od razu w dniu zakupu był gotowy do jedzenia. Niestety zazwyczaj jest tak, że trzeba jeszcze sporo poczekać, zanim będzie naprawdę słodki i przestanie szczypać w język. Zwłaszcza jak się go zjada prawie całego za jednym razem. A więc zaczynajmy.
Jeśli chcecie wiedzieć, jak wygląda dojrzały ananas, jak go dojrzewać, a wreszcie jak go obierać i kroić, to oglądajcie koniecznie dalej. Kiedy dojrzeje, przestaje być zielony, staje się lekko żółty, a miejscami nawet pomarańczowy. To znak, że staje się naprawdę słodki. Ananas nie może mieć żadnych białych plam na oczkach pomiędzy łuskami, na skórce, ani na spodzie. To bardzo ważne. Inaczej szybko się popsuje. Takiego nigdy nie wybierajcie ze sklepu. Gdy go dotykamy, staje się lekko sprężysty. Ale jego najważniejszą cechą jest zapach. Pachnie lekko słodko. Natomiast nie może pachnieć fermentacją. To znak, że zaczyna się już psuć lub jest już przejrzały. Korona, czyli listki, powinny mocno się trzymać, ale mogą być nieco ruchome. Szczytowe przez cały czas, nawet u niedojrzałego ananasa, mogą wychodzić. A więc w skrócie, dojrzały ananas powinien lekko żółknąć, mieć nieco delikatny, słodki zapach, być nieco sprężysty, a listki na górze mogą, ale nie muszą wychodzić. Jak go dojrzewać? Najlepszym sposobem jest dojrzewanie ananasa do góry nogami. Wtedy cukry ze spodu rozprzestrzeniają się po całym ananasie. Opadają po prostu na dół. Bardzo ważne jest, aby nie stawiać ananasa na spodzie, bo inaczej może nam zacząć pleśnieć. Drugim sposobem jest położenie go po prostu na boku w przewiewnym miejscu. Wtedy również nieco się rozchodzą cukry, a spód jest odsłonięty. Jak go obierać? Na początek odcinam koronę, następnie skrajam skórkę. Stopniowo, aby nie skroić za dużo owocu. Zawsze można poprawić. Następnie skrajam spód.
Jak kroić? Stawiam owoc pionowo i przekrajam go wzdłuż. Teraz widoczny jest rdzeń ananasa. Jest on nieco twardy, więc do bezpośredniego spożycia należy go wyciąć. Ale na przykład jeśli będziecie go miksować, można go już zostawić, bo blender sobie z nim poradzi. Następnie przekręcam o dziewięćdziesiąt stopni, przekrajam go ponownie wzdłuż i w ten sposób otrzymuję ćwiartki. Teraz łatwo ściąć rdzeń. Dalej kroję na kawałki większe lub mniejsze wedle uznania. Kostki dojrzałego ananasa mają zawsze ładny kształt, w przeciwieństwie na przykład do mango.
I to już wszystko. Jeśli informacje były dla Was pomocne, to proszę o kciuk w górę, o udostępnianie i do następnego filmu. Cześć!